Kiedy wybierasz siebie, będziesz potrzebował uczyć się przebywać sam na sam ze sobą w ciszy, nie zakłócając swojej uwagi najrozmaitszymi czynnościami. Będziesz też bardziej uważny na swoje myśli, tak aby pracować nad tym, żeby były dla ciebie wspierające, a nie tak jak dotychczas paraliżujące. Będziesz też uczył się naprawdę oddychać, tak aby dostarczać tlen do każdej komórki swojego organizmu. Nie będziesz już porównywał się do innych ludzi, ponieważ wybieranie siebie, a więc i tworzenie siebie, jest na tyle angażującym zajęciem, że nie ma tam już przestrzeni na porównania. Potrzebujesz nauczyć się przebywać sam ze sobą, bo jesteś jedyną osobą, z którą będziesz żyć zawsze, więc lepiej jest mieć w sobie przyjaciela. Wszystkie moje działania są właśnie po to, aby uświadomić Ci, że jeżeli opanujesz głowę, to nie ma rzeczy, które będą dla Ciebie niemożliwe. Pamiętaj, żeby zaobserwować mój profil, dzięki czemu będziesz regularnie dostarczał sobie wartościowe treści, które pomagają Ci wzrastać.